No to co, zaśpiewamy wszyscy? Tak! Takie miejsce jak ze snu znaleźć można tylko tu. Tętnią życiem dzień po dniu. Pietruszkowice. Tu dźwiękiem czystym brzmi przyjaźni ton. Pośród żartów ze wszystkich stron. Tu wciąż się dzieje to i owo. Tu wciąż odkrywasz śmiech na nowo. Tak tu właśnie jest. Daj owo. Pietruszkowice.
Zgubiona piłka.
Tak, jeszcze jeden ściek i gotowe. Proszę, Busiu, to lalka dla ciebie, co ty na to?
Och, babciu, jest piękna! Jesteś taka mądra, wszystko potrafisz zrobić.
<laughs> A podoba ci się jej sukienka?
Bardzo ładna, babciu.
Dobrze, że zachowałam te ścinki. Wiedziałam, że któregoś dnia przydadzą się.
Babciu, a co to są ścinki?
Ha, gdy coś kroję z dużego kawałka materiału, to wszystkie odcięte niepotrzebne kawałki są ścinkami. Rozumiesz?
Rozumiem. Masz całe pudło ścinek.
Właśnie, ładne.
Tak. Wiesz co, babciu? Nazwę moją laleczkę panną Ścineczkową.
Panna Ścineczkowa. <laughs> Sądzę, że to piękne imię.
Hmm. Panno Ścineczkowa, czy chcesz pójść pobawić się na dworze?
Weź swoją pannę Ścineczkową na przejażdżkę rowerem.
Świetnie! Wyniesiesz mi ją na dwór, babciu?
Oczywiście, Busiu.
Gotowi? Rzucam!
Dobrze złapałaś, brawo!
Gotowi?
No, ja też dobrze złapałem.
Wiecie co, mam już dość tej gry na dzisiaj.
Mhm, robi się późno.
Prawie już pora na kolację.
Ja jestem głodna.
Idziemy? Dobrze, ja odniosę piłkę.
Dzięki, byczku, to miło z twojej strony.
Dziękujemy.
Idziemy.
<laughs>
Muszę już iść, mama i tata czekają na mnie. Do jutra, cześć!
Tak, do jutra, cześć! Jeśli codziennie będziemy ćwiczyć grę w piłkę, to do dnia szkolnych zawodów sportowych będziemy grać bardzo dobrze.
Masz rację, Tropku. Zawody sportowe będą dopiero w przyszłym miesiącu. Będziemy świetni.
To jasne, Bodku.
Zostaniemy mistrzami.
Tak!
Tak!
Tak! Ta piłka mi się podoba. Jest tylko w połowie napompowana, <laughs> ale śliczna, podoba mi się.
Byczku, nie odłożyłeś jeszcze piłki? Pośpiesz się, czekamy na ciebie.
Co się stało? Co tam masz, byczku?
Patrzcie, co znalazłem. Ta piłka jest mięciutka, bo jest w niej za mało powietrza. Jest świetna!
O tak, to się nazywa piłka pac, bo gdy upadnie na podłogę, to nie podskakuje, tylko robi pac.
<laughs> Sądziłem, że panna Łąka ją wyrzuciła. Gdzie ją znalazłeś?
Odkładałem naszą piłkę i zobaczyłem tę na dnie koszyka na piłki.
O.
Przyjrzyjmy się jej. Jest prawie pusta. Zobaczmy, czy robi pac. Gotowi?
Mhm.
A!
O!
<laughs> Słyszeliście to?
Ja też spróbuję. Gotowe? Raz, dwa, trzy i hop! Ale leci! <laughs>
Znowu zrobiła pac, słyszeliście?
Tak!
<laughs> Teraz ja spróbuję ją kopnąć. Bodek, zdobywca wielu goli, szykuje się do strzału!
O, bardzo ładnie, Bodku.
Ha!
O! Tym razem zrobiła plask!
Tak, <laughs> plask!
Patrzcie, kopnę ją jeszcze dalej niż Bodek, aż do tamtych drzew.
Nie, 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 ja teraz będę kopał.
Kopać! Ty już kopałeś!
Za chwilę, byczku.
O, no!
Tak, chodźcie, idziemy!
Poczekajcie!
Zobaczcie, ile tu ryb!
Hopciu, widzisz tam jakieś ryby?
Bardzo dużo.
O,
Popatrzcie tam, widzę co najmniej pięć.
widzę je, jakie ładne. Muszą być bardzo silne, żeby płynąć tak pod prąd. Mogłabym tu stać i patrzeć na nie przez cały dzień. Ja też. Są takie piękne, prawda? Tak. Mam nadzieję, że podoba ci się nasza przejażdżka, panno Ścineczkowa. Jesteś bardzo grzeczną dziewczynką. Popatrz, dojeżdżamy do mostka. Cześć, Busiu, jak się masz? Dobrze, dziękuję, Chrumko. Świetnie.
Cześć, Busiu.
Chrumko, kim jest ta dziewczynka? A, to mała siostrzyczka Bodka. Nazywa się Busia. Mhm. A więc jesteś siostrzyczką Bodka. Jesteś bardzo ładna. <laughs> Czy wiecie, gdzie jest Bodek?
Został w szkole razem z Tropciem i Byczkiem.
Pojadę do niego z moją lalką. Trzymaj się, panno Ścineczkowa. Do widzenia.
Cześć, Busiu.
Cześć, Busiu.
Cześć, Busiu.
Kop, Tropku! <laughs> Mam cię!
Chłopaki, myślicie, że możemy zabrać tę piłkę ze szkoły bez pytania?
Daj spokój, taka piłka w szkole jest niepotrzebna.
Właśnie, poza tym ona jest już zupełnie kapciowata. Teraz moja kolej. Ech.
Hej, ho! Och nie, coś ty narobił, Bodek!
O. Hmm, zawiesiła się na drzewie.
No to już koniec piłki pac.
To i tak dobre miejsce dla niej. <laughs>
<laughs> Poleciała w górę i wcale nie chce spaść. <laughs>
Bodek, Bodek, cześć!
E? Busia, a co ty tutaj robisz?
Chciałam ci pokazać moją nową lalkę. Nazywa się Panna Ścineczkowa. Podoba ci się?
Panna Ścineczkowa? Tak. Rozumiem, to lalka.
Tak, babcia dziś ją dla mnie uszyła.
Naprawdę?
Jest bardzo ładna, prawda?
Tak, o, oczywiście, Busiu.
Podoba ci się?
Tak! Chłopaki, może pójdziemy łowić ryby?
Dobrze.
Jasne, Bodku.
Dziś rano widziałem przy mostku dużą ławicę ryb.
Idziemy! Biegnijmy do domu po wędki, a potem spotkamy się na mostku, dobrze?
Aha.
Dobra, w porządku. Hej, ścigamy się!
A, poczekajcie.
Bodek! O, przejechałam taki kawał, żeby mu pokazać moją nową lalkę, a on mówi tylko o łowieniu ryb. Jadę do domu. O! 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 A to co, panno Ścineczkowa? Jest miękkie i wklęsłe i spadło z nieba. Wiem, zabiorę to do domu i pokażę babci. Jedziemy!
Nie widziałyście ryb, które wczoraj złapaliśmy.
Tak.
Łapaliście ryby?
Wszyscy trzej byliśmy wczoraj na rybach, prawda, chłopaki?
Tak, tak.
Każdy z nas złapał taką rybę.
O, my też byłyśmy wczoraj na mostku. Patrzyłyśmy, jak pływają.
Łowienie ryb to świetna zabawa. Powinnyśmy też spróbować.
Co? Nigdy mi nie przyszło na myśl, żeby je łapać.
Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry, panno Łąko.
Czy ktoś może mi powiedzieć, gdzie jest nasza druga piłka?
Druga piłka?
Tak, Bodku. Chciałam dziś użyć do zabawy dwóch piłek. Jednej dla chłopców, drugiej dla dziewczynek. Znalazłam tylko jedną.
Zawsze widziałam tylko jedną, panno Łąko.
Ta, która zginęła, to była piłka Pac. Chciałam ją dziś napompować, ale gdzieś zniknęła.
I co my teraz zrobimy? Hmm?
O, wiem, o którą pani chodzi. Czy pani potrafi ją naprawić, jak się znajdzie?
Tak, przyniosłam dziś specjalną pompkę, żeby ją napompować.
O, w takim razie to już nie będzie piłka Pac.
Zgadza się, Hoplo. Wiecie, że to bardzo dziwne. Widziałam ją w koszyku na piłki jeszcze w zeszłym tygodniu, a teraz zniknęła.
O nie.
Trop, i co my teraz zrobimy?
Nie wiem, Bodek.
Pójdę po nią. Panno Łąko, ja wiem, gdzie ona jest. Pójdę i przyniosę ją.
Byczku, ty wiesz, gdzie ona jest?
Tak, zaraz wrócę.
Hej, byczku, zaczekaj, ja też idę.
Zaczekajcie na mnie!
O!
Babciu, czy mogę dostać jakiś ścinek, żeby zrobić prześcieradło do łóżeczka mojej lalki?
O, masz już łóżeczko dla swojej lalki. Jakie duże.
O, takie.
Ach tak. A gdzie to znalazłaś, Busiu?
Jechałam na rowerze i to spadło z nieba.
Chwileczkę, na tym jest chyba coś napisane. Zobaczmy. Szkoła podstawowa w Pietruszkowicach. Busiu, to jest ze szkoły Bodka.
To znaczy, że to nie jest moje?
A no właśnie.
Babciu, to niesprawiedliwe. Ja to znalazłam.
Hmm, może ją wyrzucili, bo piłka jest dziurawa.
No właśnie, na pewno to wyrzucili, a więc mogę to zatrzymać. Mogę, mogę.
Jestem pewien, że to jest to drzewo, ale gdzie jest piłka?
Wejdź na drzewo, Tropku.
Ale to było to drzewo, prawda, Bodek?
Na pewno.
Piłki tu nie ma.
No nie, to gdzie jest?
Chłopaki, znaleźliście piłkę?
Zupełnie nic nie rozumiem, byczku. Ona zniknęła.
Nie ma jej.
Musi tu gdzieś być. Piłka Pac nie może tak sobie zniknąć.
Jeśli jej nie znajdziemy, będą duże kłopoty.
Musimy ją znaleźć.
Wiem, wykorzystam mój nos i ją wywęszę.
Czujesz, Czujesz ją?
Eee, nie.
Ach, przecież musiała spaść z drzewa i gdzieś wylądować.
Zgadzam się z tobą, Bodek.
Szukajmy więc dalej.
Posłuchajcie, dzieci, jeżeli bierzecie piłkę do zabawy, musicie przynieść ją z powrotem i położyć do koszyka. Rzeczy szkolne są do użytku wszystkich i musicie się nauczyć, że trzeba o nie dbać.
Tak, panno Łąko.
Szkoda mi tej biednej piłki.
O co ci chodzi, Hopciu?
Wszyscy mówili o niej piłka Pac i kopali ją byle gdzie. Ona musiała być bardzo nieszczęśliwa.
Tak, właśnie. A na koniec kopnęli ją na drzewo i zostawili. O.
Wiem, że to tylko piłka, ale nie powinienem jej tak traktować.
Nawet jak ją odszukamy, to ona może wcale nie chcieć do nas wrócić.
To takie smutne.
Nie smuć się tak, Hopciu. Nic już nie możemy zrobić. Piłka zginęła na zawsze.
Nic na to nie poradzę.
Hopla, Hopcia, proszę cię, przestań płakać, bo wszyscy zaczniemy. To moja wina, że piłka Pac zginęła. Powinienem był bardziej uważać. Tak mi przykro.
Mam pomysł. Może pójdziemy tam wszyscy i starannie przeszukamy całą okolicę.
Kiciu, to nic nie da. Szukaliśmy już wszędzie wokół drzewa.
Ale jeśli pójdzie cała klasa, to przeszukamy większy teren, prawda?
Chrumka ma rację. Spróbujemy?
Tak, panno Łąko.
Tak, idziemy.
idziemy, wszyscy.
Idziemy, dziewczynki, idziemy.
To na nic. Nie ma jej tutaj. Wracajmy do szkoły.
Wiedziałam, że jej nie znajdziemy.
Nie martwcie się, gdyby ta piłka wiedziała, jak starannie jej szukałyście, byłaby bardzo dumna z was wszystkich. Powinniśmy zapomnieć o całej tej historii. Co ty na to, Hopciu?
Chyba ma pani rację, panno Łąko. Ja jednak mam dziwne przeczucie, które mi mówi, że jeszcze tę piłkę zobaczymy.
Przykro mi, ale jakim cudem, jakim cudem mamy ją jeszcze zobaczyć?
Już nigdy nie usłyszymy, jak robi pac.
Obaj nie macie racji. Moje przeczucie mówi, że zobaczymy tę piłkę i to już niebawem. Wierzcie mi.
Naprawdę?
Chodź, babciu, trzeba się pośpieszyć.
Idę, Busiu, idę.
Patrz, to Bodek.
Witaj, Bodku. A, dzień dobry wszystkim.
Dzień, dobry, babciu
dobry, babciu Bodka.
Znalazłam tę piłkę. Czy jest wam w szkole potrzebna?
O, patrzcie!
Ona się znalazła. Wspaniale. Piłka Pac.
Piłka pac. Pompuj.
Pompuj, byczku, pompuj.
Jeszcze trochę. Pompuj.
Dobrze ci idzie. To już nie będzie piłka
Jeszcze, jeszcze.
Drobku, tak się cieszę, że ją odzyskaliśmy.
Ja też, byczku.
Cieszę się, że piłka trafiła na swoje miejsce. A ty, Busiu?
Chyba tak.
Chodźmy do domu. Zrobię dla panny Ścineczkowej nowe łóżeczko.
Dziękuję, babciu.
Mamy naszą piłkę. Mamy piłkę.
Proszę pani, ona chyba jest już y, pełna.
Dziękuję ci, byczku. Zobaczmy, jak się odbija. Gotowi? Zaczynamy!
Rzuć do mnie. Rzuć
Do zobaczenia. Pa, pa. Do jutra.